Chciałam Państwu przybliżyć, jakie jest połączenie między łuszczycą i łuszczycowym zapaleniem stawów i jak ważna jest współpraca, którą mamy bardzo dobrą, ale również Państwa jak gdyby wiedza na ten temat, jak te choroby się między sobą łączą, jak się zazębiają, jak niezwykle ważna jest Wasza świadomość Państwa jako pacjentów, kiedy i jak należy się z tą chorobą obchodzić. Proszę Państwa, łuszczycowe zapalenie stawów rozwija się na bazie łuszczycy w większości wypadków i jak gdyby u większości chorych łuszczyca wyprzedza łuszczycowe zapalenie stawów, u części chorych tylko te dwie choroby mogą się pojawić jednoczasowo, a u niewielkiego procenta objawy stawowe pojawiają się najpierw, a później pojawia się łuszczyca. I jest wiele takich faz rozwoju tych chorób. Zawsze zaczyna się to od skóry i później zapalenia przyczepów i zmian w jelicie, ale na to, żeby chory rozwinął z łuszczycą łuszczycowe zapalenie stawów, nakładają się i czynniki genetyczne, czyli obecność łuszczycowego zapalenia stawów w pierwszej linii pokrewieństwa, obecność antygenu HLA-B27, czy chociażby na to muszą się jeszcze do tych czynników genetycznych dołożyć czynniki środowiskowe, takie jak otyłość, czy stres fizyczny, czy stres psychiczny lub jakieś zakażenie. I to może u części chorych wystarczyć te czynniki, takie rzut, a u części chorych jeszcze jest tak zwany drugi rzut czynników wzmacniający, kiedy wreszcie dochodzi do rozwoju łuszczycowego zapalenia stawów, to jest uraz, to jest pojawienie się chorób współistniejących, to jest stres biomechaniczny czy zaburzenia mikrobiomu. I na początku mamy tak zwane przedkliniczne łuszczycowe zapalenie stawów, później subkliniczne. Na czym to polega? Że dominują bóle stawów bez obrzęków jeszcze i bardzo duże zmęczenie. I to już dla Państwa powinno być takim dużym znakiem zapytania i czerwona lampka się powinna zapalić, że jeżeli Państwo macie łuszczycę, takie objawy się pojawiają, to prawdopodobnie w niedalekiej przyszłości dojdzie już do rozwoju klinicznego łuszczycowego zapalenia stawów, czyli obrzęków, które będą widoczne, sztywności porannej, która będzie przeszkadzała. To wszystko się dołoży do tego zmęczenia odczuwanego i do bólów stawów. Jeżeli chodzi o epidemiologiczne dane, jak często występuje łuszczyca na świecie, to łuszczyca na świecie jest chorobą częstą i częstość tej choroby będzie wzrastać. Już taka publikacja świeżutka z marca 2025 roku wykazuje, że globalna częstość, czyli na całym świecie łuszczycy wynosi 4,4%, więc to jedna z najczęstszych chorób, które można obserwować w populacji ogólnej, ale w Europie łuszczyca występuje częściej niż ta średnia światowa, bo 4,6%, więc jest to choroba relatywnie częsta. W jakim procencie chorzy rozwijają w przebiegu łuszczycy łuszczycowego zapalenia stawów, to tutaj mamy taką publikację dotyczącą analizy systemowej, dość dokładnej, gdzie wykazano, że częstość łuszczycowego zapalenia stawów u pacjentów z łuszczycą waha się od 2,31 na 1000 osobolat w Wielkiej Brytanii do aż 74 na 1000 osobolat w kilku krajach Europy Zachodniej. To, co jest wiadomo, to że częstość łuszczycowego zapalenia stawów jest wyższa u dorosłych niż u dzieci, bo występuje u chorych z łuszczycą prawie 24%, czyli 1/3 chorych z państwa, jeżeli macie łuszczycę, może rozwinąć łuszczycowe zapalenie stawów albo już posiada. A jeżeli chodzi o dzieci, bo łuszczyca u dzieci również występuje, to mniej więcej u dzieci ten przejście łuszczycy w łuszczycowe zapalenie stawów jest około 9% chorych. Wiadomo również, że nieznacznie częściej łuszczycowe zapalenie stawów występuje u kobiet niż u mężczyzn, bo mniej więcej jest to ponad 19% u kobiet i niecałe powyżej 16% u mężczyzn. Jak to wygląda w Polsce? Jedyne badanie polskie w oparciu o dobrej współpracy z Departamentem Analizy Strategii wykazała, że częstość występowania łuszczycowego zapalenia stawów w Polsce w 2021 roku oszacowano na 0,098% populacji, czyli 0,01%. Ale całkowita liczba pacjentów z łuszczycowym zapaleniem stawów wyniosła ponad 36 tysięcy pacjentów. Jest to stan na 31 grudnia 2021 roku, co stanowi dość często występującą chorobę, bo mniej więcej 90,5 pacjenta na 100 tysięcy ludności. Są to bezwzględne dane, dlatego że są to dane w oparciu o dane Narodowego Funduszu Zdrowia, czyli wykazywani ci chorzy, którzy leczą się w ramach systemu refundacyjnego, systemu Narodowego Funduszu Zdrowia. Jak wiemy, dość duża część państwa i pacjentów leczy się tylko prywatnie. Tych pacjentów tutaj w tych danych nie ma, dlatego że tych danych nie byliśmy w stanie pozyskać. Natomiast to, co jest również istotne, że w badanym okresie zaobserwowano znaczny wzrost częstości występowania łuszczycowego zapalenia w całej populacji Polski, czyli trend jest wzrostowy tej choroby, będziemy ją obserwować coraz częściej i coraz większej liczbie chorych. No i tu jest pokazany ten przedział między 2013 jak w stosunku do 2021 widać stały systematyczny wzrost występowania zachorowalności na łuszczycowe zapalenie stawów w populacji polskiej. Co predysponuje do tego, że chory z łuszczycą rozwinie łuszczycowe zapalenie stawów? To jest lokalizacja łuszczycy, to jest łuszczyca tak zwana owrócona, która znajduje się w okolicach szpary pośladkowej, narządów urogenitalnych. To jest łuszczyca skóry owłosionej głowy, to jest łuszczyca paznokci, która może występować w różnej formie. Wystarczy, że jeden paznokieć jest zajęty i daje to już większą możliwość rozwoju łuszczycowego zapalenia stawów. Nawet nie musi być to łuszczyca plackowata dotycząca większości rejonów. Ale również bardzo Duży procent powierzchni ciała zajętej łuszczycą również będzie predysponował do tego, że rozwinie się łuszczycowe zapalenie stawów. Już są opracowane takie czynniki ryzyka rozwoju łuszczycowego zapalenia stawów krótko- i długoterminowe. Krótkoterminowe to już to, o czym mówiłam, czyli bóle stawów to gigantyczne zmęczenie i subkliniczna choroba, czyli jeżeli pacjent ma zmęczenie, mając tylko łuszczycę, bóle stawów, bardzo duże zmęczenie, wykonamy badania obrazowe, chociażby ultrasonografia, która jest szeroko dostępna, to już tam się stwierdza proces zapalny, którego jeszcze klinicznie nie widzimy. No i takie średnio i długoterminowe czynniki ryzyka to jest właśnie zajęcie paznokci, to jest otyłość również, które przede wszystkim otyłość zwiększa ryzyko łuszczycy i łuszczycowego zapalenia stawów sama w sobie, ale również otyłość zwiększa prawdopodobieństwo rozwoju łuszczycowego zapalenia stawów u chorych z łuszczycą. To jest nasilenie łuszczycy i występowanie rodzinne łuszczycowego zapalenia stawów, głównie posiadanie łuszczycowego zapalenia stawów krewnego pierwszego stopnia, gdzie w niektórych publikacjach mówi się, że nawet jest to dwudziestokrotne zwiększenie ryzyka. No i tutaj, jeżeli chodzi o otyłość, proszę Państwa, chorzy z BMI powyżej lub przynajmniej 30 kg na metr kwadratowy są 3 razy bardziej narażeni na rozwój łuszczycowego zapalenia stawów versus chorzy z prawidłowym masą ciała. Natomiast chorzy z otyłością olbrzymią, czyli powyżej 35 kg na metr kwadratowy, są ponad sześciokrotnie bardziej narażeni na rozwój łuszczycowego zapalenia stawów względem tych chorych, którzy mają prawidłową masę ciała. Ewidentnie tutaj schudnięcie czy dbanie o to, żeby nie mieć otyłości czy otyłości olbrzymiej, daje nam większe prawdopodobieństwo, że tego łuszczycowego zapalenia stawów nie rozwiniemy. Sam obraz już łuszczycowego zapalenia stawów jest bardzo charakterystyczny, bo mamy tutaj do czynienia najczęściej z niesymetrycznym obrzękiem pojedynczych stawów. Często zajęty jest pojedynczy staw kolanowy, czy obrzęk pojedynczego stawu skokowego, co często u młodych osób daje raczej podejrzenie, że jest to wynikiem jakiegoś uprawiania sportu czy aktywności fizycznej, a nie tego, że zaczyna się łuszczycowe zapalenie stawów, zwłaszcza że na przykład zajęty jest tylko jeden paznokieć. No i oczywiście to, co jest bardzo charakterystyczne i każdego chorego z łuszczycą powinno zaniepokoić, to jest tak zwany palec kiełbaskowaty, który dotyczy, jak kiełbaska, jak sama nazwa wskazuje, najczęściej występuje w stopach, ale również może występować w rękach. To jest obrzęk okołostawowy, nie sam obrzęk stawu, bolesny, ale również dający niepokój i bardzo charakterystyczny dla łuszczycowego zapalenia stawów. Bardzo często też pacjenci to mylą z jakimś drobnym urazem, niewygodnymi butami, a to już jest syndrom choroby, która będzie to towarzyszyła Państwu do końca życia. Oczywiście zapalenie przyczepów ścięgna Achillesa też bardzo często nierozpoznawane, nie łączone ze spondyloartropatiami, w tym z łuszczycowym zapaleniem stawów, bo często się to traktuje jako wynik albo niewygodnych butów, albo biegów, albo jakichś sportów, które się uprawia. Jeżeli nie mamy dużego urazu, to u osoby nie powinno nigdy wystąpić obrzęku stawu, nie powinno wystąpić obrzęku przyczepu ścięgna Achillesa czy obrzęku stawu kolanowego. Dodatkowym takim elementem, który wymaga czujności, to jest to, że w łuszczycowym zapaleniu stawu może dojść również do zajęcia kręgosłupa do zmian zapalnych w stawach krzyżowo-biodrowych. Najczęściej pojawiają się one jednostronnie, mogą być również dwustronnie, ale to, co różnicuje inne spondyloartropatie, czyli choroby, w których bywa zajęty kręgosłup, to jest to, że do zajęcia tych stawów krzyżowo-biodrowych i kręgosłupa może dojść na każdym etapie choroby. Możemy zaczynać zajęciem kręgosłupa, a później się mogą pojawić zajęcie stawów obwodowych, ale może być również tak, że 10-15 lat chorujemy na łuszczycowe zapalenie stawu z takimi objawami tylko dotyczącymi stawów obwodowych, czyli kolana, stawów skokowych czy niesymetrycznych stawów rąk, a później z czasem pojawia nam się zajęcie kręgosłupa. I to zajęcie kręgosłupa bardzo często nie daje bardzo ostrych dolegliwości bólowych. One się pojawiają, znikają, traktujemy, że to jest dyskopatia, lekceważymy. Jest to niezwykle ważne, żeby zwrócić na to uwagę, dlatego że część leków, które stosujemy, nie będą nam działały na zmiany w kręgosłupie. W związku z powyższym wtedy powinniśmy zmienić leczenie docelowo na takie, które będzie działało zarówno na stawy obwodowe, jak i na zmiany w kręgosłupie. Dużym wyzwaniem łuszczycowego zapalenia stawów są schorzenia współistniejące, powiązane z zaburzeniami immunologicznymi, takimi jak chociażby łuszczyca, czy zapalenie błony naczyniowej oka, czy zapalna choroba jelit, ale również są wynikiem przewlekłego zapalenia, czyli do tego się dołącza nam zaburzenia lipidowe, cukrzyca typu drugiego, właśnie otyłość, która sama sobą jest chorobą zapalną, nadciśnienie tętnicze, choroby sercowo-naczyniowe, lęk i depresja, które występuje czterokrotnie częściej, fibromialgia czterokrotnie częściej niż w populacji ogólnej, zespół metaboliczny, no i oczywiście zwiększona śmiertelność w wyniku również tych schorzeń współistniejących, a w samym obrazie klinicznym również to, o czym ja mówiłam, to jest niesymetryczne obrzęki stawów i zapalenie przyczepów ścięgnistych. No i to nam daje taki koktajl, wobec którego my musimy zawsze jako lekarze zwracać uwagę, jako reumatolodzy. Przede wszystkim bardziej agresywnie podchodzimy do leczenia zaburzeń lipidowych, dlatego że toczący się proces zapalny przyspiesza zmiany miażdżycowe zapalne w wyniku łuszczycowego zapalenia stawów. Gdyby osoba zdrowa mogła sobie pozwolić jeszcze na nieobniżanie cholesterolu, to osoba, która ma już zespół metaboliczny i ma łuszczycowe zapalenie stawów, powinna bardzo restrykcyjnie wyrównywać stężenie cholesterolu, dlatego że tutaj ten miażdżyca będzie przebiegała 10-15 lat wcześniej w stosunku do populacji ogólnej bez łuszczycowego zapalenia stawów. Mało tego, okazało się, że dobre leczenie łuszczycowego zapalenia stawów zmniejsza ryzyko rozwoju tych schorzeń współistniejących, a więc jesteśmy w stanie, jeżeli szybko wyłapiemy tą chorobę, jeżeli będzie doskonale leczyć, to nam się nie rozwiną te schorzenia współistniejące. A jeżeli się rozwiną, to niestety wpływają na to, że odpowiedź na leczenie jest gorsza, chorzy otyli gorzej odpowiadają na stosowane leczenie, częściej musimy te leki zmieniać. No tutaj również jest istotny styl życia, czyli odpowiedni ruch i nie palenie tytoniu, dlatego że palacze również gorzej odpowiadają na stosowane leczenie. To jest pokazane, w jakim procencie, jak dużo liczba pacjentów ma schorzenia współistniejące, nadciśnienie ponad 34%, zespół metaboliczny ponad prawie 29%, otyłość ponad 27%, zaburzenia lipidowe 24%. Każda Powikłanie sercowo-naczyniowe 19%, cukrzyca 13%, choroby układu oddechowego ponad 12%, depresja, proszę zwrócić uwagę, populacji ogólnej jest to 2-3%, tutaj mamy 12%, no i zaburzenia tarczycy ponad 10%. Natomiast to, co jest również istotne, że pacjenci, którzy mają przynajmniej 3 i więcej chorób współistniejących, to jest 42% całej populacji, czyli Państwo jesteście skazani na schorzenia współistniejące wynikające z niekontrolowanego zapalenia albo wcześniej z występującej otyłości, które spowodowała to, że się rozwinęło łuszczycowe zapalenie stawów. Jest taka zależność, która jest pokazana, może to jest zbyt skomplikowana, ale w sposób taki prosty dla Państwa wytłumaczę. Jest łuszczycowe zapalenie stawów, w której się rozwija właśnie insulinooporność i cukrzyca, otyłość, zaburzenia lipidowe i zespół metaboliczny. I tutaj dochodzi również na to się nakładają te procesy zapalne, czyli mamy aktywację szlaku TH17, to jest taka aktywacja cytokin i szlaku, który doprowadza do rozwoju cytokin prozapalnych, czyli substancji, które powodują zapalenie. Głównymi tutaj winnymi jest tumor necrosis factor alfa, interleukina 6, interleukina 17 i stąd mamy leki przeciwko, które blokują nadmierne stężenie tych cytokin, takie jak tumor necrosis factor alfa czy interleukina 17, a pośrednio również interleukina 23. To jest takie portfolio leków, które stosujemy. Ta aktywacja, ten proces zapalny przewlekły powoduje dysfunkcję śródbłonka naczyń, a co za tym rozwój miażdżycy. Ale dodatkowo jeszcze również ta aktywacja tego szlaku TH17, wzrost tych cytokin prozapalnych jest kluczowa również do rozwoju depresji. Stąd po prostu dochodzi w dużym częściej do rozwoju depresji, którą trzeba leczyć równolegle z łuszczycowym zapaleniem stawów czy fibromialgii, dlatego że pacjent, który będzie miał współistniejącą depresję, nie będzie reagował również dobrze na leczenie, a również ta depresja będzie gorzej leczona, jeżeli nie będziemy dobrze leczyć łuszczycowego zapalenia stawów. To oczywiście powoduje zmęczenie, zaburzenia snu, niesprawność, złą jakość życia. To wszystko Państwo pewnie odczuwacie. Sama choroba jest obciążeniem psychicznym, dlatego że nigdy nie wiemy, w jakiego dnia będziemy jak się czuć i na ile będziemy w stanie pewne rzeczy, które mamy zaplanowane, wykonywać. Czy coś z tym możemy zrobić? Otóż tu jest sprawa bardzo, bardzo prosta już się w tej chwili wydaje, dlatego że zawsze, tak jak wcześniej powiedziałam na początku, łuszczycowe zapalenie stawów z reguły się zaczyna łuszczycą. I okazało się, że bardzo dobre leczenie łuszczycy na etapach, kiedy jeszcze nie dochodzi do rozwoju łuszczycowego zapalenia stawu, czyli kolejnego procesu zapalnego, bardziej intensywnego, dotyczącego licznych narządów i układów, to dobre i skuteczne leczenie łuszczycy powoduje, że mniejsze jest prawdopodobieństwo, że rozwinie się łuszczycowe zapalenie stawów. Tutaj jest właśnie na zielono mamy pokazane leki biologiczne, tutaj na niebiesko mamy pokazane leki doustne, które stosujemy, głównie metotreksat przy zajęciu stawów obwodowych, a na czerwono jest fototerapia i leczenie miejscowe. I proszę zwrócić uwagę, tylko leczenie biologiczne i leczenie cząsteczkami doustnymi powoduje, że nie mamy bardzo duże prawdopodobieństwo, że nie dojdzie do rozwoju łuszczycowego zapalenia stawów.
Czy w przyszłości będziemy leczyć przedkliniczne łuszczycowe zapalenie stawów? W tej chwili już leczymy w zasadzie przez rozwój, przez dobre leczenie samej łuszczycy, która powinna być dobrze leczona. Ale to, co chodzi, to również wyłapywanie u chorych, którzy na przykład mają łuszczycę i mają łuszczycę i mają już to zmęczenie i mają bóle stawów, już tych chorych, u których w badaniach obrazowych jesteśmy w stanie przewidzieć, że jest to już łuszczycowe zapalenie stawów. Ten czas mniej więcej to jest od 0 do 10 lat. Niektórzy bardzo szybko rozwijają łuszczycowe zapalenie stawów, to powiedziałam nawet równoczesowo, a taka średnia przeciętna to do 10 lat u chorych, którzy już mają rozwinąć łuszczycowe zapalenie stawów z łuszczycą, najczęściej rozwijają. My w tej chwili dopiero zaczynamy leczyć, kiedy pacjent ma spełnione kryteria rozpoznawcze, prawda? Co powoduje, że jest to dużo później, ale niemniej jednak zawsze im wcześniej nam się to wydarzy, to będzie lepiej. W tej chwili już wiadomo, że jeżeli u chorych z łuszczycą łączymy leczenie skuteczne, leczenie biologiczne, to zmniejsza się ryzyko rozwoju łuszczycowego zapalenia stawów o 39%. Więc to jest bardzo dużo i gra jest warta świeczki, więc również traktujmy poważnie zmiany łuszczycowe, które czasami mogą być nieduże, bo może być zajęty tylko paznokieć albo skóra owłosiona głowy. W zasadzie tego nie widać, a jest to jednak czynnik predysponujący do tego, że rozwinie nam się łuszczycowe zapalenie stawów. I proszę Państwa, no mamy bardzo dużo leków. Proszę zwrócić uwagę, jaka tu jest gigantyczna sieć leków. One co roku coś się nam pojawia, ale to wcale nie znaczy, że jesteśmy w stanie w tej chwili bardzo skutecznie leczyć dużą część chorych. Dlaczego? Dlatego, że niestety zbyt późno często włączamy to leczenie, że nie zwracamy uwagi na to, że pacjent ma również współistniejącą depresję czy fibromialgię, którą również musimy leczyć, bo w depresji i fibromialgii poziom nasilenia zmęczenia, poziom dolegliwości bólowej jest bardzo duży, są zaburzenia snu, jesteśmy zmęczeni, jesteśmy po prostu niesprawni, źle oceniamy liczbę stawów bolesnych i obrzękniętych, bo one wszystkie nas bolą w wyniku depresji i fibromialgii i stąd jak gdyby ta efektywność leczenia również jest bardzo nikła. I bardzo proszę również zwracać na to uwagę, tak jak powiedziałam, to co może świadczyć o tym, że u Państwa się rozwija depresja, to pierwsze takie objawy to są zaburzenia snu. To jest wcześniejsze wybudzanie się, to jest niechęć do tych rzeczy, które normalnie robiliśmy, wychodzenia z domu, spotykanie się z ludźmi. To nie jest płacz, to nie jest smutek, to są te objawy takie, które często zrzucamy na inny karb niż na to, że właśnie się rozwija depresja, a depresja ma podłoże zapalne i szczególnie w tej chorobie ona ma ochotę występować bardzo często. Mam nadzieję, że ten wykład nie był zbyt skomplikowany i Państwu da tak troszeczkę więcej do myślenia, jak zarządzać własną chorobą. Do Państwa ta nieszczęsna choroba należy i Państwo, wiedząc, jak będzie najlepiej, będą w stanie po prostu dochodzić do tego, jak się leczyć, walczyć o to dobre leczenie, o dostęp do tego leczenia i mieć świadomość, że dobre leczenie, skuteczne leczenie to jest normalne funkcjonowanie bez depresji, bez bólu, bez ograniczeń, pełnią życia. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę.